Matura z matmy maj dwa tysiące dwudziesty piąty, zadanie czwarte. Mamy tutaj pewne wyrażenie, które musimy obliczyć ze wzorów skróconego mnożenia. Do dzieła. trzy x do kwadratu to dziewięć x kwadrat. Dodać dwa razy trzy x i razy dwa, czyli razem dwanaście x. Dodać dwa do drugiej, czyli plus cztery. Teraz odejmujemy to, co wyliczymy wewnątrz tego nawiasu. dwa x do drugiej to inaczej cztery x kwadrat. dwa razy dwa x i razy trzy to będzie minus dwanaście x. I jeszcze trzy do potęgi drugiej to dziewięć. Początek przepiszemy, a teraz opuścimy nawias, zmieniając znak. Mamy minus cztery x kwadrat plus dwanaście x minus dziewięć. Zredukujemy wyrazy podobne i będziemy mieli pięć x kwadrat dodać dwadzieścia cztery x minus pięć. Szukamy takiej odpowiedzi, która znajduje się w podpunkcie C.